Ja się bardzo dużo nauczyłem dzięki mojej żonie Monice.
Mhm.
Nieco inaczej patrzeć na wychowanie dzieci. Pomie- ponieważ z mojego doświadczenia, kiedy byłem dzieckiem i moi bracia byli, no bo są, oni są młodsi ode mnie, ale jednak wychowaliśmy się w jednym domu, nasz tata czę- często wyjeżdżał.
Mhm.
Czyli analogiczna sytuacja, ja też często wyjeżdżam.
Tak.
Mój tata był murarzem i praco- pracował w Europie w tak zwanych delegacjach i często go nie było w domu. Po latach jakby mm, mnie dotknęło osobiście tak ym, już jako y, dorosłego faceta, prawda, że, że pewnych historii, pewnych zdarzeń, pewnych sytuacji z dzieciństwa już nie cofniemy, nie możemy e, do nich wrócić, ponieważ ojca mi wtedy brakowało, wiesz, jakiś pierwszy egzamin, wiesz, y, jakiś pierwszy trening, jakiś, ym, f- jakiś fajny występ ym, podczas akademii.
Mhm.
Y, Wolałbym, żeby tata wtedy był, ale wiem, potem to zrozumiałem, że tata po prostu pracował ciężko, żeby, żebyśmy mieli, żeby każdy z nas miał swój pokój w nowym domu.
Mhm. Mhm.
I- Jest to koszt.